Dzień dobry, bike showowcy! Witajcie znowu na kanale i witajcie w kolejnym odcinku, w którym pójdziemy sobie na rower i porozmawiamy o tym, co najbardziej mnie zaskoczyło podczas pierwszej rowerowej wizyty w Hiszpanii.
Lonely time, lonely places have seen my teardrops fall. Lonely heart, lonely places that stare at lonely walls.
Myślę, że taką pierwszą rzeczą, która jest najbardziej uderzająca dla kogoś, kto wyjeżdża w zimie na ten rower do Hiszpanii, a jest przyzwyczajony jednak do wyjazdów raczej letnich gdzieś na południe Europy i nie ma dużych doświadczeń z tym, jak to w tej Hiszpanii, czy jak to na tym południu Włoch jest w okresie zimowym, jest to, jak przyjemna dla rowerzysty jest pogoda. Bo tak jak wam mówiłem w odcinku o tym, dlaczego nie warto przyjeżdżać do Calpe, to to nie jest pogoda dla plażowiczów. To jeszcze nie są warunki, które nam się kojarzą z południem, tym takim leniwym, gdzie leżymy sobie na plaży, e, gdzie ciężko jest czasami gdzieś wyjść, coś załatwić, bo jest taki letni upał. Natomiast to jest pogoda idealna dla kolarza, idealna do jazdy na rowerze. To jest pogoda, której jest bardzo mało w Polsce, w sensie czas trwania takiej pogody w Polsce jest stosunkowo mały, ponieważ u nas tak naprawdę, zwłaszcza przy ostatnich takich układach klimatycznych, jakie są przez ostatnie lata, często jest tak, że jest sobie zima, która jest często nie do końca zimowa, czasem po prostu mokra i brzydka, a potem następuje gdzieś to przejście do lata, które już jest bardziej burzowe, duszne, często też mokre, ale generalnie są to takie skrajności. Natomiast stosunkowo mało, czy za mało, dużo mniej niż bym chciał, jest w Polsce takich dni, które kojarzą mi się z temperaturą między piętnaście a dwadzieścia stopni. Dni bez silnego wiatru, bez jakiejś dziwnej wilgotności, czyli dni, które są po prostu idealnymi dniami na rower, żeby sobie pójść po prostu z koszulką plus rękawki i bez długich spodni, bez jakiejś kamizelki na rower i się nie martwić temperaturą. A to jest coś, co tutaj jest bardzo, bardzo częste w tym styczniu i w lutym, czyli właśnie pogoda, gdzie jest po prostu dużo słońca, gdzie jest mało zimnego wiatru, nie ma upału, więc jest idealna pogoda, żeby pójść po prostu na rower. I to jest coś, co mnie tutaj najbardziej uderzyło, jak długo tutaj może trwać ten czas, który kojarzy się właśnie z idealnymi warunkami dla kolarzy.
But with all these tears and heartaches dear, I still have sweet dreams of you.
And times gone by when you were mine, my lonely dream come true.
Kolejną rzeczą, która mnie tutaj uderzyła na samym początku, i to było jeszcze te osiem czy dziewięć lat temu, gdzie naprawdę ludzi było mniej, to ilość osób na rowerach, ilość kolarzy. I to nie tylko tych prosów, którzy faktycznie robią wrażenie i ilość, stężenie prosów tutaj w styczniu to jest kosmos, natomiast też ilość po prostu osób w różnym wieku na rowerach szosowych i nie tylko, ale skupmy się na tych szosowych z całej Europy, która tutaj jest w okresie zimowym. To naprawdę robi wrażenie. Zwłaszcza robiło to wrażenie tych parę lat temu, kiedy w Polsce kolarstwo szosowe generalnie rzecz biorąc było średnio popularne. Dalej uważam, że nie jest tak popularne chociażby jak gravele, e, czy rowery nawet górskie mimo wszystko, już nie mówiąc o rowerach jakichś rekreacyjnych. Natomiast faktycznie tutaj to robi wrażenie i na początku, jak przyjeżdżacie, zwłaszcza z miejscowości, w której nie ma tak silnej kolarskiej kultury i społeczności, to efekt jest kosmiczny. Bo prawda jest taka, że to zimowe Calpe żyje tak naprawdę dwoma grupami osób. To są z jednej strony emeryci z całej Europy, którzy się tutaj zjeżdżają i zimują czy w swoich, czy w wynajmowanych apartamentach, a z drugiej strony to kolarze i powiedzmy sobie jeszcze, że część tych emerytów również się do tej grupy zalicza, bo tutaj po prostu przyjeżdża też, żeby sobie pojeździć na rowerze, zwłaszcza z Belgii, z Holandii, z Francji, gdzie ta kultura jeżdżenia na rowerze jest naprawdę bardzo mocna, no to ci ludzie tutaj przyjeżdżają, żeby w komfortowych i bezpiecznych warunkach pojeździć na rowerze. Kolarzy spotkacie wszędzie, spotkacie ich na szosach, spotkacie ich w kawiarniach, w knajpach. I tak jak mówiłem, w różnym wieku i na naprawdę bardzo różnych rowerach. Jeżeli ktoś się boi, że tutaj wszyscy jeżdżą na jakichś najbardziej wypasionych sprzętach, to jest naprawdę w błędzie. Bo tutaj spokojnie spotkacie na przykład młodych zawodników trenujących na rowerach, na hamulcach szczękowych i aluminiowych ramach, starsze osoby na starych rowerach. Takie pytania w ogóle często pojawiały się w tym, co gdzieś tam piszecie na Instagramie, czy na Strawie, czy tutaj faktycznie trzeba przyjechać z takim czy innym rowerem. Totalna bzdura. Tutaj pamiętam, pierwszy raz byłem na aluminiowym krosie na szczękach i dalej jest tak, że tutaj ludzie sobie jeżdżą na rowerach i mają kompletnie gdzieś to, jakie to są rowery.
I tell myself that one of these days you'll come back home to me, and you'll be my love once again. But I know that it's all just fantasy.
Kolejną rzeczą, która mnie naprawdę tutaj zachwyciła, żeby nie powiedzieć zaskoczyła, bardziej chyba zachwyciła niż zaskoczyła, chociaż może aż w takim stopniu się tego nie spodziewałem, to jest ilość dróg, jakość dróg i kultura, która na tych drogach panuje. W takich miejscach jak dzisiaj praktycznie jesteśmy w stanie spędzić pół dnia, nie spotykając żadnego samochodu, albo spotykając tych samochodów bardzo mało, najczęściej jeszcze jadących sobie wolno, bez jakiejś drogowej agresji i co więcej jeszcze z kierowcami, którzy uważają rowerzystę za normalną część rzeczywistości drogowej. Rowerzysta nie wzbudza agresji, rowerzysta nie jest jakimś intruzem, więc jest traktowany tutaj po prostu normalnie z szacunkiem. A sieć drogowa jest niesamowita. W takich miejscach jak dzisiaj znajdziecie Mnóstwo dróg prowadzących do miejsc, które wydają się bez sensu, bo to jest po prostu jakiś punkt widokowy. Często są też drogi do punktów obserwacyjnych związanych z ryzykiem pożarów tutaj w okolicy. Natomiast tych dróg jest mnóstwo, są bardzo dobrej jakości najczęściej. Co więcej, powstaje ich coraz więcej i kiedy tutaj przyjeżdżałem pierwsze lata, odkrywałem głównie te drogi, które są najbardziej znane, Col de Rates, Porte Tudons, Valdiebo, a zgłębiając te tereny przez kolejne lata odkrywam, że tych dróg jest dużo, dużo więcej. I takie miejsca właśnie jak dzisiaj, jak wiele innych, które staram się Wam pokazywać, jeszcze gdzieś się tutaj kryją. Tych dróg powstaje coraz więcej, a co ciekawe, odkrywam, że tutaj jest też chyba całkiem ciekawa sieć dróg szutrowych, które kiedyś warto by zwiedzić właśnie przy pomocy roweru z szerszą oponą. Ale faktycznie sieć dróg, kultura na drogach to jest coś niesamowitego i coś, co naprawdę na początku zrobiło tutaj na mnie ogromne wrażenie. I dalej to wrażenie robi, chociaż powoli u nas na południu Polski też to się zmienia i coraz częściej dobre drogi prowadzą do miejsc, które kiedyś nie były oczywiste.
Well, it's just some little game I've been playing because I can't take the truth.
Rysiu, jakbyś miał powiedzieć o trzech rzeczach, które każdego zaskoczą w Calpe, to co byś powiedział?
To, że ludzie są wszyscy uśmiechnięci i tacy radośni i wszyscy mówią sobie cześć.
I co dalej? Jedna. Może, może to, wie, że trochę wieje.
No dzisiaj wieje.
<laughs> Dzisiaj trochę tak.
Kto by się spodziewał. Ale nie wiem jak morze. Morze jest chyba spokojne. To z gór wieje akurat.
Może w miarę. Dobra, mam, to mamy jedną, Rysiu, dawaj, drugą rzecz.
Wiaterek wieje. No to, że w styczniu jest tak ciepło tutaj. To jest w ogóle też jakiś game changer.
To mamy dwie i pół.
Dwie i pół. Trzecia. Hmm. To, że tych prosów można tak zobaczyć?
O, już cię dorwę, bo Maciek jest tutaj dopiero drugi raz, więc do ciebie pytanie. Trzy rzeczy, które cię najbardziej zaskoczyły w Calpe.
Zaskoczyły mnie w Calpe.
Tak.
E, w sumie lekkie góry jak dla kogoś z Płaskopolski. E, pogoda w styczniu. Mm, I ilość ludzi tutaj, których można spotkać z całej Polski w sumie rowerowej.
Kolejną ofiarę łapiemy. Co najbardziej zaskoczyło? Trzy rzeczy, które cię najbardziej zaskoczyły w Calpe.
Belgijskie piwo, belgijska wypożyczalnia rowerów, bardzo dużo Belgów na drodze.
Tutaj złapaliśmy na trasie, więc pytanie teraz do ciebie. Trzy rzeczy, które cię najbardziej zaskoczyły w Calpe.
E, wiatr, bo, bo wieje, wieje bardzo mocno. E, widoki. No i generalnie atmosfera. Ta kultura kolarska jednak tutaj jest e, naprawdę na wielkim poziomie. Nie?
Kolejna ofiara, tym razem z Trójmiasta i okolic. Panie Kamilu, co cię najbardziej zaskoczyło? Trzy rzeczy, które cię najbardziej zaskoczyły w Calpe.
Trzy rzeczy. E, to będzie tak, sielanka, swojsko bardzo to jest. E, może ilość Niemców, emerytów, oprócz kolarzy. I
Eee?
No, trzecią rzecz ciężko będzie znaleźć. Muszę pomyśleć.
Jesteś drugi raz, to wiesz, już straciłeś tą e, takie uderzenie.
No to, to, już, to już jest drugi raz i już tak się czuję jak u siebie w domu, więc trzeci, trzecią rzecz odpuszczam na razie.
Nie zaskakuje. To, to wróćmy, to trzy rzeczy, które najbardziej cię zaskoczyły w Calpe.
A.
Poza dynią. W serniku. Znaczy mnie na przykład mnie to zaskoczyło.
Że nie ma bananów w sklepach.
E, są. Co to?
<laughs> W tych najbliższych nie, bo są już wykupione.
To, a to tak, to standard.
E, plantan mnie najbardziej zaskoczył, że nie był bananem.
W ogóle w Hiszpanii jest chyba tak, że banan to jest taka pasza dla świni trochę, a platan to jest ten szlachetny.
I że... A, pla platan.
No, no.
Dobra, to jeszcze ciągle zaskakuje mnie ta nazwa w takim razie. No i co jeszcze? Że jest tak bardzo wietrznie. <laughs> To są trzy rzeczy już.
Czyli pierwsza była dynia? <laughs> Trzy rzeczy, które cię najbardziej zaskoczyły w Calpe za pierwszym razem.
Pierwsza dzisiaj. To, że po raz pierwszy od pięciu lat zapałem do kapcia.
Że jednak można.
Że jednak się da. Druga. No nie wiem w sumie. To, że wieje, to zawsze wieje w sumie. Że wyasfaltowali tutaj ten szuter.
O, jest, mamy to. A my jesteśmy swoją drogą w wyjątkowo ładnym miejscu, czyli w punkcie widokowym nad Calpe, który też Wam gorąco polecam. Za każdym razem, jak tutaj jesteście. Mam nadzieję, że w ogóle dzisiaj coś z tych materiałów nagranych na trasie słychać, ponieważ nagrywam malutkim Sonym R X zero, który ma ten problem, że ciężko jest w tym aparacie wygłuszyć mikrofony. Więc jak jest wiatr, to jest generalnie rzecz biorąc kiepsko. Ale miejsce jest naprawdę przepiękne i tam widzicie cały faktycznie przekrój Calpe. Od tego roku tutaj można wyjechać w końcu betonem, bo w zeszłym roku ten ostatni kawałek podjazdu był szutrowy, teraz do punktu widokowego da się dojechać betonem, elegancko szosą. Dopiero ta dalsza część w stronę tam anten jest dalej szutrowa. Ale jakbyście kiedyś byli na przykład na spacerku albo gravelem, no to naprawdę warto przejść do końca, zwłaszcza na zachód słońca, popatrzeć sobie na Benidorm.
I know you're gone, my favorite song, my lonely dream come true. How do you know when to let go of a dream? Nothing worth nothing.